Suzuki Grand Vitara nie jest z pewnością miss piękności, jeśli chodzi o design. Jego klasyczna bryła SUV-a zaprojektowana 7 lat temu w porównaniu do dzisiejszych bulwarówek wygląda po prostu skromnie i elegancko. Można w niej znaleźć kilka bardzo ładnych elementów, tak jak szeroko napompowane nadkola, skromny przedni pas, czy tylna pokrywa bagażnika otwierana na bok z kołem zapasowym. Nie są to jednak elementy, które sprawią, że zrobimy wrażenie na naszych sąsiadach, kiedy podjedziemy pod dom. Jednak z pewnością sąsiedzi bardzo się zdziwią, kiedy zabierzemy ich w teren nieco trudniejszy niż takie asfaltowe drogi. Problem polega na tym, że nie zobaczymy tego, bo zostawimy ich daleko w tyle.
Mój sąsiad twierdzi, że auto, które właśnie kupiłem za 160 tysięcy złotych, nie jest w stanie dorównać w terenie jego Grand Vitarze za około stówkę. Podjąłem więc wyzwanie.
To co, sąsiedzie, ruszamy?
No jedziemy.
No to jedź za mną. A co tam u pana pod maską pracuje, panie Marcinie?
Czterocylindrowy, dwulitrowy turbodiesel, umieszczony poprzecznie, standardowo w suwach. Nissan nie oferuje już do X-Traila silników benzynowych. 173 konie osiągane przy 3700 obrotów, 360 Nm przy 2000. Właściwie nie trzeba niczego dodawać. Oszczędny, nie spaliłem jeszcze więcej niż 8 litrów na setkę i dosyć dynamiczny. Moim zdaniem mógłby być ciut bardziej dynamiczny, ale nie ma na co narzekać.
No, u mnie troszeczkę na odwrót. R4 benzynowe, ustawione wzdłużnie o pojemności 2,4 litra. Niestety troszeczkę paliwożerne. 169 koni mechanicznych mocy przy 6000 obrotów na minutę.
227 Nm przy 3800 obrotów, więc wszystkie maksymalne wartości dostępne dość wysoko. Silnik trzeba kręcić, tak? Tak jak to japońskie wiertareczki. No, powyżej 3,5-4 tysięcy zaczyna ten samochód iść. Mógłby się zgarniać troszeczkę szybciej. No i przez to jest też dość paliwożerny, bo w mieście pochłania mi między 12 a 13 litrami benzyny na 100 km. Cóż tutaj dodać? Jeśli ktoś chciałby mieć troszeczkę oszczędniejsze auto i chciałby, żeby to była Grand Vitara, to zawsze może sobie wziąć silnik wysokoprężny o pojemności 1,9 litra. Tutaj w wersji benzynowej, jedynej dostępnej dla pięciodrzwiowego nadwozia, niestety musimy się liczyć z troszeczkę wysokim spalaniem, no i dynamika też nie jest zbyt rewelacyjna. Do 100 km na godzinę ten samochód rozpędza się w 11,7 sekundy, chociaż jak się siedzi za kółkiem, wydaje się, że jedzie troszeczkę szybciej.
No powiem Ci, że no, katalogowo u mnie 10 sekund do setki, ale szczerze mówiąc też trzeba go trochę podkręcić, bo do 2000 obrotów na minutę niewiele się dzieje w tym samochodzie. Niby nie jest to kwestia masy, bo waży 1600 tam z groszami, ale jednak mógłby zbierać się troszeczkę wcześniej.
Mój też waży niecałe 1600 i jak na dość wysoko zawieszone 1600 kg, to naprawdę bardzo fajnie trzyma się drogi. Bardzo tak sprężyście wybiera zakręty. Lewarek dźwigni zmiany biegów pięciobiegowej ręcznej też chodzi dość ciasno, biegi są spasowane fajnie. Oprócz reduktora mamy też króciutką jedynkę, czyli taką przeznaczoną pod duże obciążenia. Naprawdę, jeśli chodzi o układ napędowy i silnik, prócz wysokiego spalania nie mogę mojemu autu nic zarzucić.
No tutaj też nie ma wiele do zarzucenia, samochód prowadzi się moim zdaniem znakomicie, zresztą nie tylko dzięki elektronice Nissana, ale również dzięki dopracowanemu zawieszeniu, niskoprofilowym oponom, chociaż te niskoprofilowe opony pewnie nie sprawdzą się na tym poligonie.
No na pewno gumy nie przydałyby się troszeczkę lepsze, no ale sprawdźmy, ile te samochody dadzą z siebie na piachach. Co ty na to?
No zobaczymy, patrząc na Twoje opony, myślę, że nie mam szans, chociaż ciągle liczę na tą elektronikę.
<laughs> Zobaczymy, czy ona cię wyręczy.
Jak tam, sąsiedzie? Nie było chyba tak źle, jak przewidywałem.
Powiem Ci, że sam się zdziwiłem. Nie sądziłem, że to auto da sobie nawet nieźle radę, tylko gorzej było na tych piachach.
No tak, na kopnym podłożu rzeczywiście się troszeczkę przykopywał. Nie bardzo chciał ruszać, ale jak już się go rozbujało, przód, tył, wyjeździło się troszeczkę traskę, no to dał sobie radę. Obeszło się bez liny, bez łopaty, bez żadnych gałęzi pod koła, więc naprawdę jestem mile zaskoczony. No co ciekawe, nawet pod górki troszkę bardziej strome podjeżdżał, zjeżdżał, niczym nie przywadził, mimo że jednak ten zwis szczególnie z tyłu ma dość długi. No i jestem mile zaskoczony, muszę powiedzieć.
Znaczy, jeśli chodzi o zjazdy, to przede wszystkim kontrola zjazdu tutaj pomogła. Chociaż, prawdę powiedziawszy, wystarczy nie dotykać gazu. Natomiast na tych piachach myślę, że problem tkwił nawet nie w napędach czy kątach. Nawet chyba Nie z braku reduktora, tylko z braku mocy na najniższych obrotach. Po prostu nie byłem w stanie ruszyć, bo silnik gasł, nie? Trzeba było go rozkręcić naprawdę konkretnie i ruszyć z impetem, żeby on dał sobie radę na tych piachach.
No ja u siebie z blokadami reduktora nie miałem takiego problemu. Samochód szedł po wszystkim, przynajmniej po wszystkim, po czym miał dzisiaj pójść i jestem szczerze mówiąc bardzo zadowolony. Od strony terenowej na pewno bym nie zamienił Vitary na X-Traila, no ale z drugiej strony u Ciebie jest dużo bardziej komfortowo. Skórka, plasticzki takie całkiem przyjemne. No tu jakiś schowek przy nawiewach?
Klimatyzowany. Są takie dwa. Do tego jest na dole też schowek klimatyzowany. Mamy system audio Bose z kamerą cofania i nawigacją. Do tego mamy fotele elektrycznie regulowane, podgrzewane. Kanapa z tyłu też jest podgrzewana. I panie kolego, oczywiście sterowanie z koła kierownicy. I na pewno tego nie ma w pańskim samochodzie.
O, elegancko. Troszeczkę świeżego powietrza. No u mnie w Vitarce, mimo że jest sporo tańsza, to też mam nawigację, system multimedialny Kenwooda, mam kamerkę cofania, co prawda przednie fotele są regulowane normalnie mechanicznie, ale też są podgrzewane. Sterowanie w kierownicy mam. Ty nie myśl sobie, że u mnie jest taka bieda, to troszeczkę jest różnicy w cenie, ale Suzuki jest całkiem dobrze wyposażone. Ja mam wersję premium, tak więc też nie mogę narzekać.
To jest najbogatsza wersja LE Platinum, więc musi kosztować swoje.
No tutaj z przodu masz troszeczkę przestrzeni, a jak jest z tyłu?
Chyba dobrze. Sprawdźmy.
Oj, oj, oj. Tutaj z tyłu to trochę biednie. Mam trochę ponad 1,90 m, na nogi miejsca za bardzo nie ma. Głowy też nie wyprostuję. No nie chciałbym tym samochodem na wakacje jechać, proszę pana.
No muszę Ci przyznać rację. Ja przy wzroście 1,80 m też nie czuję się zbyt komfortowo, chociaż głowę mieszczę.
Nie no, fotele wygodne, fajna skórka, ale tutaj raczej człowiek o moim wzroście nie pojedzie. Chodź zobacz, jak jest u mnie. Widzisz, sąsiedzie, u mnie trochę więcej miejsca z tyłu. Ani na kolana, ani na głowę nie brakuje.
Trzeba przyznać, pozornie mniejsze auto, ale przestrzeń jakby lepsza.
No i jak jedziemy bez podłokietniczka, no to jeszcze piąta osoba między nami się zmieści.
Ale pewnie nie masz regulowanego oparcia kanapy.
A właśnie, że mam.
I domyślam się, że fotel przedni jest ustawiony pod Ciebie.
Dokładnie.
No to punkt dla Ciebie za tył. Zobaczymy z przodu.
No dobra, chodź.
No tutaj nie czuć klimatu klasy premium, raczej jak w kompakcie.
No rzeczywiście, u Ciebie materiały są lepszej jakości.
Wyposażenie chyba nie jest takie złe. Widzę, z tyłu widziałem duże głośniki, z przodu. Co to jest?
Tak, to jest ten system multimedialny Kenwooda, o którym Ci mówiłem, z kamerką cofania, nawigacją. Gra naprawdę nieźle, tylko obsługa jest troszeczkę taka średnio intuicyjna i przyciski, które wyświetla panel, są troszeczkę przymałe. No ale tak jak wspominałem, też wielofunkcyjna kierownica ratuje sytuację. No i tak jak u Ciebie, mam silnik odpalany bezkluczykowo za pomocą pokrętełka.
I pokrętełko masz też do napędów.
Dokładnie, a tutaj mam czym kręcić, bo mam i reduktor z przełożeniem 1,97, i centralny mechanizm różnicowy z blokadą, i stały napęd 4x4. Na tył mam 53% przenoszone, na przód 47%.
No faktycznie co do terenowych atrybutów jesteś troszeczkę z przodu. U mnie jest sprzęgło płytkowe. Standard w klasie SUV oczywiście. No to już jest troszeczkę dziadek, jeśli chodzi o tą klasę, prawda?
No, swoje lata ma na karku, ale to jest właśnie najlepsze, że troszeczkę jest wiekowy, ale zawstydzi niejednego takiego nowocześniejszego suwika. A jak u Ciebie z bagażnikiem?
Sprawdźmy. A więc sąsiedzie, u mnie w bagażniku ponad 600 litrów pojemności.
No, muszę powiedzieć, że dużo więcej niż u mnie. U mnie jest prawie 400. A jeszcze jakie ciekawe półeczki.
Myślę, że to dobre rozwiązanie na takie drobiazgi, które nie lubisz, jak latają ci pewnie po bagażniku, prawda?
No, fajne jeszcze te przegródki takie regulowane. Nie no, naprawdę zmyślnie urządzony bagażniczek.
Jak u ciebie?
No chodź zobacz. U mnie jest największy plus, czyli pokrywa z kołem zapasowym otwierana na bok.
Nigdy, kolego, nie uznawałem tego za plus. Tutaj trudniej dostać się do tego bagażnika. Zauważ, że jeśli zaparkujesz po prawej stronie na jezdni, musisz drzwi omijać. U mnie nie musisz.
Jak sąsiedzie, jesteś zadowolony z nowego nabytku?
Powiem Ci, że jestem. Takiego samochodu właściwie potrzebowałem. Komfortowy, dobrze wyposażony. Nie potrzebowałem dobrych właściwości terenowych, jakie ma Twoje Suzuki. I nie jestem zawiedziony. Dynamiczny silnik, oszczędny, dużo oszczędniejszy niż Twój przede wszystkim.
Ja nie jestem zawiedziony, a nawet mile zaskoczony tym, jak sobie poradził X-Trail w terenie. Natomiast nie przemawia do mnie cena, no 160 tysięcy złotych za tego Nissana, jak za nieco ponad 90 już można kupić taką Vitarę jak moja z tym samym wyposażeniem. A jeszcze targując się troszeczkę ze sprzedawcą, Suzuki ma cały duży katalog dodatków, dodatkowych akcesoriów do Grand Vitary, więc można sobie to auto zestroić za nie przekraczając 100 tysięcy naprawdę idealnie pod siebie i myślę, że to jest największy atut tego samochodu, czyli właśnie cena.
Przyznam Ci rację co do wyposażenia, bo faktycznie w Twojej Vitarze jest praktycznie wszystko, co u mnie. U mnie nie ma na przykład czujników parkowania, co jest dla mnie dziwne. Nie ma dwustrefowej klimatyzacji, a przecież to jest najbogatsza wersja wyposażeniowa. Ale jeśli chodzi o właściwości jezdne na szosie, o dynamikę silnika i o spalanie, to jednak taki samochód wydaje się lepszy do jazdy na co dzień, prawda?
No, chyba tak. Czujników parkowania u mnie także nie ma, dwustrefowej klimatyzacji także nie ma. Najważniejsze jest to, że jesteś zadowolony <laughs> ze swojego wyboru. Tak więc udanego wieczoru i do zobaczenia.
Do zobaczenia następnym razem.